Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Adrian Roszkowski, a dzisiaj zaprezentujemy edycję kolekcjonerską gry The Settlers siedem Droga do Królestwa. Myślę, że jest to jedna z fajniejszych edycji ze względu na to, że twórcy mieli tutaj bardzo ciekawy pomysł na tą edycję. Nie ma tutaj jakichś zbędnych elementów, które by nam się do niczego nie przydały, tylko jeden konkret figurka, kilka mniejszych dodatków związanych z The Settlers siedem. Tutaj widzimy ściągniętą już górną pokrywę i wyłania nam się osadnik, replika naszego bohatera. Twórcy zdecydowali się tutaj na osadnika o profesji konstruktor, myślę. Dobra decyzja, ponieważ jest to jeden z takich bohaterów, który się bardziej przewija przez tą odsłonę serii i myślę, że jest to właśnie taki bohater, który nam pozostanie w pamięci. Tutaj już widzimy resztę edycji kolekcjonerskiej. Pierwszym elementem jest gra The Settlers siedem Droga do Królestwa w polskiej wersji językowej. Tutaj właśnie widzicie okładkę, a tutaj mamy kolejny dodatek, czyli ziarna pszenicy. Myślę związane również z tą właśnie odsłoną Settlersów, z takim trybem ekonomicznym i miły, ciekawy dodatek od twórców, który możemy sobie sami zasiać, tyle że data ważności jest do dwa tysiące dwunastego roku, bodajże do grudnia. A tutaj widzimy już kolejny element, czyli plakat. Plakat, na którym widzimy większość profesji, jak i tych postaci z naszej gry. Z jednej strony jest to plakat w niemieckiej wersji językowej, a z drugiej e, mamy postacie opisane po angielsku. Tutaj już mamy główną atrakcję naszej edycji, czyli szesnastocentymetrową figurkę osadnika, jak już wspominałem wcześniej, konstruktora. E, co do wykonania i dbałości o szczegóły, jest to figurka wykonana z takiej średniej jakości plastiku, e, a co do dbałości o szczegóły pozostawia to wiele do życzenia, ale ze względu na to, że jest to figurka taka komiksowa, bajkowa, także y, też twórcy nie mogli tutaj jakoś perfekcyjnie wykonać tych szczegółów. Tak jak mówię, jest to figurka w takim stylu bajkowym. Ale co do prezentacji figurki na półce, prezentuje się ona bardzo dobrze. Jest to taka dosyć masywna replika naszego bohatera, także jak najbardziej dobrze się prezentuje. Jak i cała edycja, jest to miła edycja w porównaniu też do ceny, ponieważ za tą cenę jak najbardziej warto kupić taką edycję. Myślę, że każdy powinien sobie taką sprawić. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Cześć, trzymajcie się.